Cześć! Z tej strony Robak. Pod ostatnim filmikiem, gdzie opowiadałem o Huge, jak zdobyć Huge peciszka, zostawiliście ponad dwie łapki w górę. Bardzo jestem wam za to wdzięczny, że tak dziwnie brzmiało, bo zawsze youtuberzy mówią parę tysięcy, ale dwie łapki to jest bardzo dużo dla mnie. Może dla mnie? A dla was nie? Ale dobra, nieważne. Ale dzisiaj z tej okazji zrobimy kilkanaście potężnych mitów w Pet Simulator. Ja sobie tutaj przyszykowałem listę fajnych mitów. Oczywiście one są na ty, ty albo y, ty, czyli na albo TikToku, albo YouTubie. Myślę, że warto obejrzeć audycję ten do końca. A jak chcecie oczywiście zgarnąć koszulkę Bartek Robak w dwóch wzorach, 35 Robuxów albo 45 płacicie. Oczywiście ta za 45, ale inną koszulkę może pokażę w trailerze koszulek. Ale teraz już wam przechodzimy do pierwszego mita. A brzmi on tak. Jeśli w hardcore mode masz takie coś, że gdzie masz tą ogromną skrzynię w jakimś island, to tam jest takie przejście i w normal mode się nie da, ale jak będziesz klikał jakiś opętany, to zdobędziesz to. Co? Czy to chodzi mi o tego alien? Coś tam pisał o alien. Alien Lab, tak? No, to chyba nie ta skrzynia. Albo chodziło ziomalowi o tą skrzynię. Ej, to jaki to może być word? Alien Lab. Chyba Steampunk. Nie, Steampunk Chest nie. O, Steampunk, może Steampunk Forest? Steampunk Forest? Alien Forest. Glitch. A, tutaj Alien Forest. Dobra. No i tutaj mamy taką faktycznie. No i jak będę klikał jak opętany i locket, i locket, i locket. Dobra, poklikamy chwileczkę. Może się coś uda. Oho. No to niestety micik obalony, chociaż bardzo fajny micik. Tylko musimy sobie na pet all, no i niszczyć tą skrzynię. Jak już tu jesteśmy, to zaróbmy te tech coiny, bo chciałbym mieć maksymalną ilość waluty. No i dobra, dziękuję, dziękuję, dziękuję za loot bagi przepiękne. O, już mam 100 trylion, no, właśnie 100 trylionów. No i fajnie właśnie tak mieć taką walutę i nieskończoność. No a teraz kolejny micik jest właśnie tutaj na spawnworldzie, już go czytam. Jeśli odbierzesz skrzynię ogromną, to masz szansę na huge cupcake.
A? Jaką? Chodzi o tę skrzynię. Skrzynię dużą. Jaka to... Ta skrzynia! A tu nie jest napisane, że tutaj dostaniemy huge cupcake'a. Ale widzowie, teraz napiszcie teraz w komentarzu, czy z tej tutaj oto skrzyni, czyli właśnie ta tutaj ogromna skrzynia, co 4 godziny dostajemy, to z tego też da się dostać huge cupcake'a. Proszę, napiszcie, bo jak nie napiszecie, to niestety następnym razem jak coś innego napiszecie, to nie wiem, czy przypnę wam serduszko. Błagam, no napiszcie w komentarzu, bo jak nie napiszecie, to znowu. No błagam, napiszcie, bo jak nie napiszecie, to znowu takie bezsens będzie. Bo ja was proszę, żebyście napisali, a wy jak takie jak coś głupcy nie piszecie. A ja was proszę, żebyście napisali. Czy tutaj jest huge cupcake? I wystarczy odpisać. Nie albo tak. Po prostu. Jak napiszecie nie, to ty przypnę serduszko. Jak napiszecie tak, to też przypnę wam serduszko. I nawet jeszcze mogę coś wam odpowiedzieć. Więc fajnego, więc polecam. No a teraz kolejny micik. Akurat poszedłem w to miejsce właśnie w te Dominus Egg i brzmi on tak, że z jajka Dominus Egg możesz dostać Huge do Mortusa. Potwierdzone. Tak napisał skąd. No co to jest Huge do Mortus? Ja nie mogę. Poczekaj, kupi. Poczekaj, bo muszę trade zablokować w sensie. No. Dobra, i dobra, dostęp. Jaki Huge do Mortus? Boże święty! A kolejny komentarz, że na Fantasy World może zdobyć jakiegoś Huge Angelusa. Co ten ziomek głupi jakiś jest, czy co? Oczywiście, że obalony, ale co? Co takie mity? Co to ma być, że niby w domu Dominus Egg jest huge, a tam jest Huge Angelus. A ja kiedyś myślałam, że to jest huge, więc aż taka głupota nie jest, ale żeby mi takie coś pisać, ja mam zobacz ile Rainbow Huge i ja mam tego nie wiedzieć, nie wiem. Takie trochę dziwne na tym. Wystarczy trochę posiedzieć i już. A jak nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to szybko wbijajcie, jak podpisywałem te pety Huge. No i kolejnym micikiem jest, że za bankiem masz hipomelona? Za bankiem masz hipomelona? What the hell? Hipomelon za bankiem? Był tu hipomelon, z tego co pamiętam, bo to jest coś takiego zbugowanego i może to trzeba naklikać. Aha. Bo jak kamerą ruszam, to i tak to się jakoś dziwnie buguje, nieważne. To jest jakaś układanka, bo ja ją chyba... A może tu się ba... Nie! Tutaj to jest potwierdzony i obalony. Przez to, że po prostu Po prostu, że kiedyś był takie coś, ale obalony przez to, że teraz tego nie ma. W mailboxach możesz wysyłać huge, które są w kłódce. Możesz. Czy możesz? Sprawdzimy. Krofin. Sprawdzimy. Gift. A chociaż nie, to list, list, list. Send. Nie, nie można. O, no to znowu musi być obalony, nie. A jeszcze coś dopisał. Jeśli to nie, jeśli to będzie mit obalony i pewnie tak będzie, no to trzeba doczytywać trzeba od razu te komentarze, to jak właśnie wtedy zobaczysz tego Huge'a, to on wygląda jak Huge Pegasus zablokowany. Faktycznie, to tak wyglądało jak Huge Pegasus. Właśnie. Kolejny mit jest na Trading Plazie, z tego co przeczytałem, no i teraz powiem, jak on brzmi i już wiem, że to może być już potwierdzone przeze mnie, ale jak ktoś nie oglądał tego filmu, to dla was ciekawie, tylko musimy przejść na Trading Plaza, bo teraz będą miciki widzę na Trading Plazie. Tutaj najwięcej jest mitów. Brzmi on tak: jeśli weźmiesz jakiekolwiek stanowisko, gdziekolwiek, no to możesz pisać infinity. I wtedy, w sensie dużo zer, jedynek albo jedynek i infinity. A drugi mit, bo to już jest potwierdzone, zaraz wam to pokażę. A drugi mit brzmi tak, że zawsze po właśnie prawej stronie nie ma w ogóle stanowisk. No to jest potwierdzone zresztą. Tylko po tamtej. A. Tam. Ajajaj, no musieli mi to wyłączyć, bohany. Ja chcę tego, jak to się nazywa, Butch Climate, czy jak to się mówi? O, dobra, Butch Climate. No tutaj nie ma złotego, więc akurat takie rzucać w oczy. I mówicie mi, widzowie, że to jest potwierdzone, ale sprawdzimy, może to już Preston wyłączył. Weźmy Doodle Fish List Pets i pamiętajcie, wpisujecie maksymalną ilość jedynek. Chyba to nie działa. Czy działa? Bo nie wiem, bo jestem głupi. O, widzicie? Infinity. Dobra, infinity to jest akurat, ale nie możemy ten. Trade me, Ika, Ika. Ika. Brzmisz śmiesznie. Dobra, Ika. Ika, weź to. Za jakiegoś może Griffina, on jest ładny, Griffin. Za gryfa, co? Co? Poczekaj jeszcze chwilę. To, serio? A może bez jajca? Bez jajca? O. O! Jest! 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 Huge Mosaic Griffin! Jest! Jest! G, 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 G. Wow!
Co tu się wydarzyło? Co to się wydarzyło? Jeszcze ktoś tutaj pisze. To miał być odcinek z mitami, a takie coś. Co? Z jakiegoś Mosaic Griffina, to wtedy będzie trading montaże i ja nie mogę. Ja już nie chcę tych trade'ów, ale co jest z tym nie tak? Ale micik potwierdzony, ja nie mogę. Ale może to NFT coś dało, w sensie Infinity może, kto wie, ja to... Huge Green Balloon Cat! Balloony, balloon. Nie wiem, czy się za Golden Huge Balloon Cat opłaca. Chyba nie, bo mój Golden jest... Kurde, za 50... 50 B? Huge Pumpkin, co? A to się chyba... O, za 50 B. Ale ja nie mam tyle, kurde, za sprzedaj sell huge. No i co z tego, że wow, no przecież... O, kurde, ile tych pumpkinów ktoś ma w ogóle. Ale mieliśmy mity robić, więc przechodzimy do kolejnego mita. Nie da się już skakać po tych skałkach, jak... Po tych takich skałkach, co kiedyś skakałeś. Aha, nieważne. Choć brzmi to tak. W sumie ja inaczej wam nie wytłumaczę tego. Micik brzmi tak, że po skałach już się nie da chodzić, ale to dziwnie ktoś napisał jakoś dziwacznie to. Ja myślę, że zrozumiałam. Czy się da po tych chodzić? Chyba, ale my to robiliśmy jakoś na odcinku. O. A, no to obalony. Da się wejść na shopa. A którego shopa? Na normal mode? Ale chyba jak już powiedziałam Trading Plaza, to Trading Plaza. Dobra, nieważne. Już z tego Mosaic Griffina. Już te huge pety mi przeszkadzają. Poczekaj, czemu ty się świecisz, mozaika? Teraz muszę tobie tą nazwę taką. Ty roba. Ale nie! Ja wiem, dlaczego on się zgodził, bo miał podpis ten huge pet. Tamten huge pet, co mu dałem, miał podpis. To może dlatego on się zgodził. Może dlatego właśnie. Huge Mosaic Griffin. O. Nie, nie chcę trade'a. Akurat teraz trade'ować się nie chcę. Musimy teraz odgadnąć tego micika, bo ja nienawidzę parkour obby, ale dla was widzowie to wszystko. Zaraz ja nie mogę, no te skały głupie. Nie, nie, no bo skały mnie przeszkadzają. O, nie, to się nie da tu wejść.
Może ty się... O. Nie da się. Myślałam, że się da, no jak ja to zrobiłem? O, o, o! Nie, no jak? No dlaczego? No, ale przecież robiłem to. Na własne oczy nawet to widzieliście. To możecie nawet potwierdzić. Skoro ja potwierdzam, to to była prawda. No jak ja to zrobiłem? O, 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 ja nie mogę. Thanks, naprawdę, bo już tutaj... I nie da się! Chociaż to jest takie radą. Poza shop da się wejść za shop. Po prostu musisz wskoczyć na maszynę Dark Matter i się skierować w stronę shopu, a przez ten micik jeszcze możesz przy okazji wskoczyć na shop. Dobra. Myślę, że ja rozumiem, ale myślę, że chodzi głównie o tą maszynę. Tylko pamiętam, to się inaczej tutaj dostawało. Dostawało się w ten sposób. Wskakiwało się na ten, tylko ja jestem głupi, więc nie umiem wskoczyć. Ale wstawało się właśnie tak. O Jezus, jak ty przelatu. A to jest dobry pomysł, tylko te iksiki chciałbym sobie autoklikera tam ustawić i normalnie. A zresztą mam autoklikera, przecież wy to wiecie. Musimy na A, bo to rurki się nie da wskoczyć. Ale no ja, to głupie jest. Jej! No i teraz lecimy na hoverboardzie, lecimy. To nie z maszyny Dark Matter, po prostu jakoś się... O! A może tutaj się da znowu wskoczyć? A nie, a to tutaj się dało wskoczyć, tak? O, już to zablokował Prestonik. Już to zablokowałeś, Prestoniku. Prestoniczku. Zablokowałeś, rozumiem. Ale dobra, nie ciekawi mnie to, że zablokowałeś. Chodzi o to głównie, że tutaj za bank się da, ale tutaj już jest zablokowane. A może jakoś się da? Nie, to wszystko jest z tym shopem walonym, ale za bank wiadomo da się wejść. A na bank może, ale to się da wejść, tyle wiem. Dobrze, że chociaż wiem to, że da się wejść na bank. Można to jeszcze w miciku, długi jest ten mit, więc jeszcze można w taki sposobik wejść. Na ten znak powiedział mi, że się nie da wskoczyć. Da się, tylko trzeba tryhardować. Total tryhard. No i tutaj trzeba przeskoczyć, bo na ten znak głównie się nie da niby wskoczyć. Chociaż się da, ale to trzeba próbować. Na ten glitch hoverboard się temu da. A teraz pora na kolejnego micika. Jeśli przerabiasz na Rainbow Pety albo Golden, to hardcore pety potrzeba 10, a nie 6. Hmm? To jest tak? Jeszcze raz. A, że chodzi głównie o to, że to już jest potwierdzone w sensie tutaj w Rainbow, że zobacz, tutaj wystarczy mieć raz, dwa, trzy, cztery. Mamy 88% szans z 5 petów, prawda? A z hardcore petów raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 46. Nawet z wszystkich Raz, nawet z wszystkich 9 petów mamy 88% szans, więc potwierdzone. Zresztą w 100% potwierdzone. Chociaż tego to mogę w sumie odebrać. Kiedy ja to mogę odebrać? Może w następnym ODC to odbiorę. Chociaż teraz, no, kolejny mit jest taki słaby w sumie. Jeśli... Dobra, poczekaj, jeszcze ja muszę zobaczyć ten mit, ja wam to wytłumaczyć. A w sumie mogę go powiedzieć normalnie. Jeśli wskoczysz na ten głaz, jak wchodzi się na szopa, okej, rozumiem, no to wtedy chodzisz na tą fontannę. Oho, nie, tylko chciałbym Nirzy. Dobra, nieważne. Nirzy, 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 Nirzy. Dobra, nieważne. Po prostu wskoczmy tam, gdzie wtedy, czyli wkurzające miejsce, gdzie raz działa, raz nie działa i tak na to leci. Jak leci, ziomal? Jak leci życie swoje? Tam się da, kurde, włazić? A nie, nie da się. To szkoda. To szkoda, wielka szkoda. <gasps> Za pierwszym razem! To ja się teraz cieszę. O, co tam robi Huge Pet? Co tam robi Huge Pet? Widzicie tą małą ikonę tutaj? Co to jest? Może jakoś dam wam zmontażować, bo tam jakiś Huge Pet biegł. Teraz jak święty Mikołaj. Tu du, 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 du. O, no i potwierdzone, szczerze. W 100%. Kurde, czemu ja nie... Kio! No i to jeszcze możemy na tego kicie. O, tak, czekaj. Nie rozumiem. Nie może za zwykłego. Zwykłe fargiele. Jest jajco. Tutaj jest. Nie, no po co mi diamenty głupi dajesz? To ja ci mogę, nie wiem co oferować. Gryfina. Gryfina? Gryfina? To ci mogę oferować, ale za huge'a. Huge. Huge. No gems. No gems. No ems. A czemu ja napisałem no? Co to za informacja? Dobra, może jeszcze przejdźmy do ostatnich mitów. Można wejść za VIP-a, po prostu się wspinaj. Wiem, po prostu wam to wytłumaczyłem, chciałam wam pokazać, po co ja wam cały czas tłumaczyć te miciki, w sensie przetłumaczyć takie na polskie. <laughs> Polskie to wiadomo, po polsku to jest, ale to są oczywiście, to takie ja wam tłumaczę, jak brzmi. Aha. No i dziwak. No i dziwak.
O, no i da się wskoczyć. Potwierdzone to jest przecież. No da się wskoczyć, nawet możemy na the redeem. O, a bo to trzeba wejść w redeem. Myślałam, że możemy sobie tak na proplayersko przeskoczyć, ale nie ma tak łatwo w życiu. Ach, w sumie. Co mnie szkodzi na koniec. Huge pet! O! Huge Misclass. A właśnie ten Huge Pet, co tam był, to też był Huge Misclass. W ogóle taki trochę brzydki ten Huge Misclass. Taki. A to jest wersja chyba Shiny, czy nie? Tak, to jest Shiny. Dobra, nieważne. Przejdźmy do ostatniego micika oraz będziemy teraz mogli przejść właśnie do ostatniego micika. Ostatnim mitem jest to, że możemy zrobić pumpkin overs, czyli pumpkin upgrades, tak totalnie za darmo. Wystarczy, że wejdziesz w upgrade i coś tam klikniesz. Okej. No i dziwak. Nie ma bez żadnych pumpkin tych upgrade'ów. Nie, nie mów! Ja myślałam, że stąd, ale stąd też się da. W ogóle kiedyś upgrade'y były tutaj. Się tak pozmieniała ta plaza, a ja się nie przyzwyczaiłam, ale dobra. Tylko zobaczmy mój bank. Mój bank. No ładny jest, więc jeśli chcecie taką koszulkę, to przypomnę, żeby kupić ją. A jak właśnie chcecie zasubskrybować kanał, to kliknijcie. Więc mam nadzieję, że widzimy się w następnych filmach.